Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kotlety mielone z indyka. Do przygotowania naszych kotletów potrzebujemy pół kilograma mięsa mielonego z indyka, drobno posiekane pieczarki około siedemdziesięciu gramów, dziesięć centymetrów pora, również drobno posiekane pół pęczka natki pietruszki, do tego tak gdzieś około łyżki stołowej majeranku, olej, sól, pieprz, bułkę tartą, pięćdziesiąt mililitrów wody i zmiksowany czosnek z oliwą. Do mięsa mielonego wsypujemy pieczarki, por, majeranek, natkę pietruszki. Do tego pięćdziesiąt mililitrów wody, łyżkę czosnku z oliwą. Wszystko solimy, pieprzymy i całość wyrabiamy na jednolitą masę. Musimy to wszystko ładnie połączyć. Mięso mielone w sklepie, które kupujemy, ono już jest gotowe. Najczęściej zawiera w sobie już sporo soli, tak więc musicie uważać, żeby nie przesolić. Mięso mamy już wyrobione. Zaczynamy formować kotlety. Jak duże lubicie, to już od Was zależy. Im mniejszy kotlet mielony, tym szybciej dochodzi. Starajcie się robić zawsze równomierne, żeby każdy kotlet w środku był zrobiony. Kotlety mamy już zapanierowane, tak więc zaczynamy smażyć. Rozgrzewamy patelnię z olejem, oleju dosyć sporo i po kolei wkładamy kotlety. Kotlety obsmażamy w dwóch stron, tak aby osiągnąć chrupiącą i delikatnie, i delikatnie złocistą skórkę. Tym bardziej, że jest to indyk. Indyk bardzo szybko dojdzie w środku. Kotlety są już idealnie podsmażone z obu stron, tak więc wykładamy na talerz. Kotlety z indyka z dodatkiem pieczarek, pora i natki pietruszki mamy już zrobione. Zachęcam Was do skorzystania z tego przepisu. Uwierzcie mi, są niesamowite. Oczywiście dajcie jakiś komentarz, czy Wam posmakowały. Subskrybujcie. Ja się z Wami żegnam. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia.